No i teraz w ekipie polskiej Michał Kaźmierczak. Niestety pierwszy nawrót nieudany, zaczął od rzutki na jedynce. Na szczęście tym razem tak się nie dzieje. Notice, Notice. To koń, którego dosiada pan Michał. Przypomnę, to jest dla tego zawodnika 10. start w konkursie typu Puchar Narodów. Od wielu, wielu lat w tej ścisłej polskiej czołówce. Czterokrotny wicemistrz Polski, dwa razy też zdobywał brązowe medale, ostatnio na koniu, na którym jeździł wcześniej Mateusz Tyszko. Zirocco R. No i ciekawe, że w tej polskiej ekipie są dwa konie wyhodowane w Polsce, urodzone w Polsce, wyhodowane przez polskich hodowców. Chociaż akurat Colinero zapisany do księgi oldenburskiej, ale wyhodowany przez Polaka. A tymczasem Michał Kaźmierczak poprawia. Bardzo dobrze. 0 punktów karnych. 4 punkty pozostają na koncie Polski, podobnie jak na koncie ekipy Danii. No i może być tak, że potem właśnie ta suma czasów będzie tym języczkiem uwagi.